Od setek lat pierścienie dają naszej rodzinie władzę. I niewykluczone, że kiedyś będą twoje, o ile udowodnisz, że nie brak ci siły i charakteru.
Odziedziczyłeś cechy wszystkich swoich przodków. Tak dziadków, jak i rodziców. Masz geny matki i czy ci to pasuje, czy nie, także swojego ojca.
Powiedziałem moim ludziom, że i tak żaden nie da rady cię zabić. I znowu miałem rację.
Jesteś zwykłym przestępcą. Szumowiną.
Dobrze ci radzę, waż słowa, chłopcze.
Chciałem zacząć od nowa. Z innym nazwiskiem. Ale z jego szponów nie da się wyrwać.
Mój synu, przeszłości i tak nie wymarzysz.
Tego właśnie chciałeś?
Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni.
Weź, tu leszcz jest!
Na luzie.
Jab, left hook, right hook.